I mamy paczuchę z Owlcrate'a, miesięczny box Y A, książka plus gadżety. Jest otwarty, przyznaję bez bicia, ja już zaglądałam do środka, głównie dlatego, że nie wiem, czy słyszycie. Jak odkładałam tego boksa, jak go przyniosłam tutaj do biblioteki, coś się zatłukło i myślałam, że coś zostało uszkodzone, więc na szybko zaglądałam, czy żadna ceramiczna część, bo tak to brzmi, nie została zniszczona, żeby jak najszybciej im to zgłosić. Ale nie, dobra. Ale poza tym, że sprawdziłam tylko ten jeden gadżet, to na resztę starałam się jednak za bardzo nie zerkać. Więc przyglądamy się teraz im wszystkim razem. Um, box już pusty, pudło leci na bok. Ok, to zostawiamy sobie na koniec. Książka. Dobra, to zacznijmy od tego, na co ja już sobie zajrzałam. Safira Inspired Fondue Kit. Safira, świta komuś? Skąd ten smok? Z Eragona. Niedawno mieliśmy unboxing zestawu z Eragona i mamy tutaj mini zestaw do fondue. Taki jednoosobowy na ser, czekoladę, słodko lub wytrawnie, kto co lubi. Dobra, to sobie mogę już wyrzucić. Teraz ostrożnie, żeby jednak sobie... No nie, nie było zbite, ale tutaj ewidentnie jest coś nie tak z samym tym. Dobra, widzę, że tutaj jest jakiś gradient. Mm, nie podoba mi się, że mam to tu zniszczone. Yy, ok, i jest mini tea lightcik, więc tea lightcik tam, to tutaj. Ojej. I jest, można sobie maczać o, owocki, nie owocki. Teoretycznie jako mini kominek do wosków też by uszedł, ale nie wiem, czy nie jest tutaj za bliska ta odległość do kominka. Całkiem ciekawe, ale fajnie byłoby, żeby to jednak było dwuosobowe. W sensie jeszcze jeden taki widelczyk, żeby można się było z partnerem lub partnerką podzielić. Dobra. Dalej. Phoenix Rider Portable Fan. Portable Fan. Uuu! Czyżby to był wachlarz? Ojej, coś wypadło. A! No, chciałam wachlarz, ale to jest bateryjki. I tutaj jest um, wiatraczek na baterię. Tutaj nie ruszy się, bo... Um, bo, bo, bo... A w sumie wsadźmy. Trzeba tu? Nie trzeba tu. Dobra, to nie wychodzi. Użyjemy te bateryjki. Odpalimy go, zobaczymy, czy bardzo hałasuje. Przede wszystkim, czy działa. Jedna.
Druga. No, a, tu. Ach, działa. Nawet nie jest bardzo głośny i całkiem fajnie wieje. E, dobra, tu mogę już wyłączyć. Tutaj mamy jakiegoś Feniksa właśnie. Made in China. Tutaj jeszcze kilka informacji. Input, output, battery. No spoko, ale myślałam, że to będzie taki ręczny wachlarz, wiecie. To byłoby ciekawe. Dobra, to dlaczego trzymam jeszcze te gadżety, yy, dlaczego zbieram jeszcze te gadżety, to jest, są właśnie te kolekcjonerskie miesięczne piny. I w tym miesiącu są piny z... Yy, Boże, w tym roku są piny takie buteleczki. Utknęło mi. Yy, I tutaj mamy pina, już myślę, że po tym cytacie każdy poznaje Fire cannot kill a dragon. I mamy pina z gry o Tron. Żeby nie było wątpliwości, Song of Ice and Fire. Jest piękny, jest, uwaga, piękny. Mamy tutaj małe brokatowe wykończenia, mamy to smocze jajo, mamy skrzydła. Jest naprawdę mega, strasznie mi się podobają te ich piny. I ten motyw buteleczek w tym roku, takich pseudoeliksirów, jest naprawdę świetny. Yy, trochę szkoda, że tylko to jest ruchomym tutaj elementem, a nie tak jak było w ubiegłych latach, że one były na przykład otwierane albo przesuwane, ale i tak mi się mega podobało. Dobra, jadę dalej. Co my tu mamy? Polyester hand wash only. E, Dragonbone Picnic Bag. Picnic bag? Czyżby była mała lodówka termiczna? Chwila, mamy czarnego smoka, mamy złotego smoka. Obstawiam, że jest to inspirowane czwartym skrzydłem. Dobra, zobaczmy. A, miałam rację. Mała lodówka termiczna. Dobra, czyli tutaj mam to termiczne wykończenie, a szkoda, że... Nie, okej, dobra, przepraszam. Tutaj jest, więc to jest tylko takie ograniczenie, żeby ona się za bardzo nie otworzyła. W sumie spoko, a i design, design ładny. Czarno-złoty, ekri. Podoba mi się. Jak raz mi się podoba taki gadżet. Dobra, i zostało jeszcze Poppy Wars Tea Towel.
Wojny makowe. I co to jest? Ścierka inspirowana wojnami makowymi? O, wow, jak raz. Ej, ona jest ładna. No, szkoda by ją było w kuchni używać, chyba że ktoś trzyma sobie w kuchni takie, wiecie, ozdobne. U mnie niestety ścierki nie funkcjonują jako element ozdobny, tylko no właśnie, funkcjonalny. Yy, tak więc, ale ta jest ładna. Może by ją w bibliotece gdzieś powiesił? Dobra, trzeba się zastanowić, co z nią zrobić, ale podoba mi się ten tutaj motyw. Wstałem Feniksa, już nie pamiętam, o czym książka była. A, of Flame and Fury. I teraz ma sens yy, ten zestaw gadżetów tutaj inspirowany smokami wszelkiej maści, czy innymi ognistymi stworzeniami. Dobra, ściągamy folię i oglądamy. I mamy obwoluta i na obwolucie już widać jedną folię tutaj pomarańczową, tutaj złotą, ale chwila, czy one mają... One mają takie delikatne holograficzne wykończenie. Widzicie? Jak to tu się pięknie mieni. Do motywu Feniksa obłędny dobór folii. Tu i tył również jeszcze tutaj folia złota i te listki, czy tam piórka yy, pomarańczowe. Dobra, tutaj coś mam dziabnięty kant i mamy brzeg. Brzeg jest odrobinę rozczarowujący, bo mamy tutaj ten płomień i te płonące pióra mogłyby być większe. Chodzi mi o to, żeby tutaj jednak by, no trochę go powiększyć, bo jest taki, przez to, że jest tutaj tak mało i takie drobniutkie, to taki trochę nijaki ten brzeg im wyszedł. Mhm, ale dobra. Oho! Czy to wygląda jak wyścigi Feniksów? Yy, wewnętrzna strona obwoluty. Jak przyjrzycie się tutaj, to jest jakaś nieudana grafika z Simsów. Ale już postacie, ale same te ogniste ptaszyska wyglądają przepięknie, a i tematycznie wygląda na to, że jest coś ciekawego, coś innego. Dobra, ale tutaj mamy twardą oprawę. Yy, I mamy czarną oprawę z pomarańczową folią. Grzbiet jest ładny, tył jest, tył jest odrobinę rozczarowujący, ale szczerze mówiąc nie podoba mi się przód. Cytat jest za duży i ten dookoła takie, no takie trochę nijaka ta twarda oprawa.
Dobra, yy, wyklejeczki. Drobne wykończenia złotą folią. Tutaj takie malutkie kropeczki. Raz i dwa. Ten sam motyw kropeczek złotych. Yy, I tutaj mamy mały format książki. Niestety. List od autorki. Egzemplarz podpisany. Ech, strasznie mnie boli to, że Owlcrate nie trzyma się jednego formatu książek, tylko każda jest inna. Dobra. Tekst w środku. Raczej klasycznie, tu się nie ma do czego przyczepić. Wąskie marginesy, co ja osobiście lubię. Ładnie zapisana, także miejsce jest wykorzystane. Znajdźmy jeszcze początki rozdziałów. Klasyka z motywem Feniksa, czy cokolwiek to jest. Czy jakikolwiek inny ognisty ptak to jest. Dobra. Owlcrate, co oznacza, że bardzo, bardzo e, możliwy jest bonus content. No i jest. I jest jeszcze prolog. A, może ja sobie to przeczytam przed książką. Mm, dobra. Obwoluta piękna. Twarda oprawa, trochę nijaka, szkoda. Ale tematycznie książka z-, wygląda po tych artach, które tutaj pokazała, na ciekawą, więc y, możliwe, że zarzucę ją sobie na T B R raczej szybciej niż później. Podoba mi się design tej ścierki, ale szkoda tego użyć jako ścierkę. Pin przepiękny i do tego jeszcze ze smokami, e, z grą o Tron. E, zestaw do fondue, tak jak Wam powiedziałam, całkiem spoko pomysł jako taki malutki, bo ja na przykład mam duży fondue dla wielu osób, no i rozkładać to na tylko dla mnie i dla męża to mi się nie chce. Szkoda, że nie ma drugiego takiego, ale z drugiej strony wykałaczek też można użyć. E, z gadżetów chyba <laughs> najśmieszniejszy jest ten i najbardziej idiotyczny. Jakby to był, wiecie, taki rozkładany wachlarz klasyczny, o, to by dopiero było, tak. No i tutaj jest jeszcze ta mini lodówka ze smokami. Obstawiam, że z Fourth Winga, no bo nie znam żadnej innej książki z czarnym i złotym smokiem. Yy, ogólnie z tego boksa przyznaję, że jestem zadowolona. Yy, fajnie było, jakby książka była trochę większa w tym większym formacie, ale i tak yy, tutaj nie mam na co narzekać. Boks fajnie skomponowany i tematycznie, i pod względem gadżetów, tak więc yy, no fajnie, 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 fajnie. Dajcie mi znać, co wy myślicie. Yy, I dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!